Czasem myślisz, że to będzie kolejny zwykły dzień w pracy. Zlecenie jakich wiele, pluskwy, dwa pokoje, kontakt przez rodzinę klientki, nic nadzwyczajnego. Otwierasz terminarz, chwytasz telefon, dzwonisz. W słuchawce ciepły głos kobiety, siostry właścicielki mieszkania. Umawiamy się. Adres? Poznań. Dzielnica z szeregiem bloków, które zlewają się w jedną szarą masę. Wsiadam do auta, myślę, szybko się uporamy. Ale wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to zlecenie będzie zupełnie inne niż wszystkie. Przyjeżdżam na miejsce. Schody, domofon, charakterystyczny zapach klatki schodowej, trochę stęchlizny, trochę obiadu z trzeciego piętra. Drzwi otwiera kobieta, siostra właścicielki. Już na wstępie mówi, że jej siostra ma niepełnosprawność intelektualną. Wchodzę do środka. Powietrze ciężkie, przytłumione. Jest październik, chłodny, wilgotny, taki typowy dla jesieni w mieście. W pokoju siedzi ona, właścicielka mieszkania. Uśmiechnięta, trochę zdezorientowana. Pokazuje mi czerwone ślady na rękach i mówi, że to chyba komary, ale ja już wiem. Te ukąszenia, te charakterystyczne plamki krwi na pościeli, czarne kropki w narożnikach łóżka, to nie żadne komary. To klasyczne objawy obecności pluskiew. Próbuję tłumaczyć, co trzeba zrobić, że po zabiegu trzeba opuścić mieszkanie na kilka godzin, że trzeba uprzątnąć, wyprać rzeczy, zabezpieczyć żywność. Ale ona patrzy na mnie niepewnie, nie do końca rozumie. Siostra pomaga. Tłumaczy jeszcze raz, spokojnie. Zaczyna się walka nie tylko z insektami, ale i z ograniczeniami, jakie niesie ta sytuacja. To było jedno z tych zleceń, które stają się osobistą misją. Od początku wiedziałem, że muszę doprowadzić to do końca, bez kompromisów. Nie tylko dlatego, że tak trzeba, ale dlatego, że ta kobieta zasługiwała na spokój. Na to, by w swoim mieszkaniu mogła czuć się bezpiecznie. Zabiegi były trzy, każdy inny. Po każdym coś się poprawiało, ale też coś mnie poruszało. Za każdym razem widziałem, jak siostra cierpliwie wszystko tłumaczy, jak właścicielka stara się zrozumieć i współpracować, mimo że dla niej to wszystko było jak z innego świata. Widziałem, jak bardzo to dla nich trudne i jak ogromne znaczenie ma to, co robię. Ale najbardziej zapamiętałem ostatnią wizytę. Wchodzę do mieszkania. Już inaczej pachnie, czystej, jaśniej. Zaczynam standardową kontrolę, ale już po kilku minutach wiem, jest dobrze. Pluskwy zniknęły. Wreszcie. I wtedy ją widzę. Kartkę.
Leży na stoliku obok samotnego pomidora. Na kartce nieporadne litery pisane dziecięcą ręką. Dziękuję, a pod spodem już nie gryzą. Zatrzymałem się na moment. Poczułem coś w klatce piersiowej, jakby mi się serce zatrzymało na sekundę. Taki mały gest, taki prosty przekaz, ale mówił więcej niż wszystkie recenzje i maile z podziękowaniami razem wzięte. Wyszedłem wtedy z mieszkania z uśmiechem. Nie takim zawodowym, z przyzwyczajenia, ale szczerym, głębokim. Wiedziałem, że zrobiłem coś ważnego. Ta historia nauczyła mnie jednego, że w tej pracy chodzi nie tylko o likwidowanie insektów. Czasem chodzi o przywracanie spokoju, o pomaganie ludziom, którzy sami nie zawsze potrafią się obronić i że największe podziękowania nie zawsze przychodzą słowami. Czasem to tylko kartka i pomidor.